Emir zabrał Reyhan na randkę, ale na miejscu bardzo ją skrzywdził. W pięćdziesiąt dziewięć odcinku serialu Przysięga Reyhan postanowi wyprowadzić się z rezydencji Tarhunów. Sprawdź, co wydarzy się w pięćdziesiąt dziewięć odcinku Przysięgi. Emir, Gökberk Demirci, zapowiedział niespodziankę dla Reyhan, S G Jagis Z pomocą Suny, Sila Tirkoglu. Dziewczyna wyszykowała się na spotkanie i pojechała z mężem nad brzeg morza. Na miejscu była zachwycona, jednak w pewnym momencie Emir wręczył jej czek w zamian za dotrzymanie mu towarzystwa. W pięćdziesiąt dziewięć odcinku Przysięga Reyhan jest zdezorientowana, nie rozumie zachowania Emira. Mężczyzna wkłada jej czek w rękę i odchodzi. On odjeżdża sam, a szofer odwozi Reyhan do domu. Nigar i Sharie, Derya Kurtuluş, udają się przyłapać Sefera na gorącym uczynku. Na ulicy dochodzi do awantury. Nigar rzuca się na towarzyszącą Seferowi kobietę, a kiedy udaje mu się ją uspokoić, tłumaczy, że jest kierowcą taksówki przyjaciela, a kobieta to jego klientka. Emir spędza noc w firmie. Cemre, Ceyda Olguner, dowiaduje się o tym i próbuje namówić Emira na zwierzenia. On jednak odchodzi bez słowa i wraca do domu. Tam spotyka Reyhan, która ponownie domaga się wyjaśnień i mówi, że nie musiał zabierać jej na randkę, aby powiedzieć, żeby się wyniosła. Reyhan postanawia wyprowadzić się z rezydencji. Leyla, Munise Özlemestirk, umawia się z Sonerem na spotkanie. Przysięga odcinek pięćdziesiąt dziewięć. W środę, dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Sprawdź program T V.